Teraz?
Szanowni Państwo, jesteśmy w studio Telewizji Narodowej i rozmawiamy z posłem Zbigniewem Nowakiem. Panie Zbigniewie, na kogo pan w tych wyborach chce zagłosować i dlaczego?
W tych wyborach, jak i w poprzednich parlamentarnych nie głosuję i nie będę głosował, dlatego że nie mam kandydata, jeżeli chodzi o wybory prezydenckie. W wybory parlamentarne nie głosuję, ponieważ ordynacja wyborcza jest niezgodna z konstytucją i nie dopuszcza swobodnego kandydowania, że tak powiem, ogółu obywateli mających bierne prawo wyborcze. Natomiast nie głosuję w szczegółach na obecnych kandydatów, pomimo że z paroma bym się po części zgodził. Natomiast powiem tak, że dla mnie to, co jest najważniejsze, to kandydaci nie wypowiadają się w ogóle nic na temat korupcji w Polsce, zwalczania korupcji, następnie nepotyzmu i co najważniejsze, jak to po prostu ten podatek od korupcji w Polsce zwalczyć. Nie wypowiadając się też na temat ordynacji wyborczej do Sejmu. Powiem tak, jeżeli chodzi o politykę zagraniczną, to mniej więcej wiemy, co Polska musi robić. Może to robić rząd, może robić to minister spraw zagranicznych. Nie jest to w pierwszej kolejności domena prezydenta. Natomiast prezydent powinien stać na straży praworządności, rozwoju Polski wewnętrznie. Natomiast to, co kandydaci opowiadają, to są frazesy. To są po prostu frazesy. W każdym razie...
Czyli mamy już wiedzę, jak będzie głosował pan poseł Zbigniew Nowak i dlaczego nie. Czołem Wielkiej Polsce.
Dobrze, czołem Wielkiej Polsce. Dziękuję.